Bo to władza ustawodawcza mówi, jak ma być wybierane. W innych państwach Europy minister sprawiedliwości często wskazuje skład tego typu organu. To nie jest, już mówiłem niejednokrotnie, to nie jest organ korporacyjny, to nie jest organ sądowniczy, to jest organ kontroli prawidłowego funkcjonowania władzy sądowniczej. A co to jest władza sądownicza? To nie jest pan prezes, to nie jest budynek, to nie jest sala sądowa. To jest funkcja orzecznicza na sali sądowej sędziego, żeby nikt mu nie nakazał, jakie on ma. Mamy takie przykłady. Nie, ani na telefon, ani w żaden inny sposób, ani jego poglądy polityczne, ani jego mentor polityczny nie wpływał na kształt wyroku. To tu jest władza sądownicza. Nie, władza sądownicza nie jest w całej administracji sądowej. Tam jest słusznie zresztą administrowanie tym dane ministrowi sprawiedliwości. Tymczasem chce się zrobić, zatomizować, podzielić całe państwo na strefy wpływów, które każde z nich z osobna by rozkładało jednolity system konstytucyjny, który funkcjonuje państwa polskiego. I ta ustawa jest jakimś przyczynkiem. O wiele dalej powinna pójść reforma sądownictwa.
Czyli co powinno się zmienić jeszcze, bo...
No przede wszystkim uspołecznienie sędziów. Ci sędziowie wybierani dożywotnio praktycznie nie mają żadnej odpowiedzialności poza sami przed sobą.
A co to znaczy uspołecznienie, panie mecenasie?
To znaczy, tak jak Konstytucja 3 maja przewidywała pierwszej instancji, że my wszyscy wybieramy sędziego, wiemy, z jakiego jest środowiska, wiemy, co on reprezentuje, czy to jest człowiek moralny, czy niemoralny. Oczywiście on jest później, może albo być kadencyjny, tak jak ławnicy, prawda, tylko nie desygnowani przez władzę polityczną czy samorząd, tylko desygnowani przez obywateli. I tak.